Cześć, witajcie. Dziś chciałbym kontynuować to, czym zajęliśmy się w poprzednim filmie i w jeszcze poprzednim, na którym właśnie, przypomnę, z Iloną zapowiedzieliśmy więcej materiałów o technikach właśnie uważnościowych, relaksacyjnych. Coś, co już na jednym naszym filmie było dawno temu, ale pojawiły się pytania, jak stosować też te techniki dla siebie. Te pytania się pojawiły no, równolegle w zasadzie po naszym pierwszym filmie, równolegle z pomysłem na tym, czy pomysł był już w trakcie, jeszcze przed poprzednim filmem, żeby się z Wami tymi technikami podzielić. Natomiast pojawiły się pytania o konkretne ich zastosowanie, używanie i to już na naszych filmach było, ale gdzieś tam chciałbym kontynuować to i nawet trochę nawiązać do tego, co już gdzieś się tam pojawiło, dlatego że nasze filmy z technikami uważnościowymi, relaksacyjnymi są gdzieś tam daleko, daleko na stronie i ktoś je odkopie, dla kogoś to może być trudne. A druga sprawa, yy, zawsze gdy coś jest na świeżo, możemy odebrać troszkę inaczej, troszkę inaczej zastosować. Yy, też no, wiem, że yy, nawet jeżeli ja Wam dzisiaj technikę, ćwiczenie zaproponuję, które już w zasadzie było, jestem przekonany, że na dzisiejszym filmie, w dzisiejszym materiale zrobię to troszkę inaczej i być może inaczej na tym skorzystacie. Film dwa tygodnie temu, który... Dwa tygodnie? Tak. Który zapowiadał, że się właśnie tymi tematami na chwilę zajmiemy, czyli właśnie technikami relaksacyjnymi i uważnościowymi. Tam mówiliśmy o tym, że różne techniki, różne ćwiczenia, różne formy tego typu pracy są na różne sytuacje, dla osób z różnymi potrzebami. I no, o tym też chciałbym przypomnieć, żebyśmy o tym pamiętali, że inaczej możesz próbować popracować ze sobą lub jeżeli tu lokowanie produktu, jeśli jesteś trenerem, yy, prowadzisz warsztaty, szkolenie, jesteś instruktorem i chcesz wpleść, yy, zaprosić właśnie tego typu pracę, to też dasz inne ćwiczenia, inne metody, techniki w zależności od momentu szkolenia, warsztatu, potrzeb grupy. Yy, mówię w kategoriach lokowania produktu, bo cały czas Was zapraszam na moje warsztaty właśnie przeznaczone dla trenerów, osób pracujących warsztatowo-szkoleniowo właśnie z zakresu stosowania technik uważnościowych i relaksacyjnych. Mm, koniec reklamy. Yy, I podobnie, albo przede wszystkim dla siebie samego. Może tak być, że lepiej na ciebie działają takie techniki, takie ćwiczenia, gdzie jest jednak większe jakieś no, rozluźnienie przez ciało, być może działają bardziej takie techniki ćwiczenia, gdzie jest większa praca jakaś w skupieniu na obrazie, na dźwięku czy na oddechu. To będzie zależało od i od twojej konstrukcji psychofizycznej, tak spłycając, skracając temat, jakiejś predyspozycji tego, jak pracuje twój układ nerwowy, ale będzie też zależało, niech zależy od tego, jaką masz aktualnie potrzebę, czy potrzebujesz się rozluźnić po całym dniu pracy i po prostu odpocząć, orbitować w stronę spania, czy też jest to środek dnia, środek twojej dniówki yy, i potrzebujesz się krótko, szybko rozluźnić, zrelaksować, ale nabrać energii do jakichś następnych działań. Te rzeczy, ćwiczenia, techniki, no to na tyle szeroki temat, że mm, chodzi o to, żeby poznać ich możliwie szeroką perspektywę, żeby właśnie w zależności od potrzeb, możliwości móc je dla siebie stosować. I tak jak zasiałem, dzisiaj chciałbym Was zaprosić do takiego doświadczenia, gdzie e, raczej po nim nie zaśniecie. Może tak być, że przyjdzie rozluźnienie, przyjdzie zrelaksowanie, ale takie, z którego będzie można czerpać do jakiegoś dalszego działania, pracy, edukacji. Ćwiczenie, które będzie służyło do tego, żeby się rozluźnić, zrelaksować, ale nabrać sił energii. Nie będzie nas sprowadzało gdzieś do jakiegoś głębokiego, pogłębionego transu, rozluźnienia, prawie snu. Mam nadzieję, że moje zamknięte oczy dobrze zasiewają, że właśnie o tym, o takim rozluźnieniu mówię. Tylko będzie służyło temu, żeby się dobrze rozluźnić. Będzie praca z ciałem, będzie kontakt z ciałem, ale yy, żeby się zrelaksować nieco szybciej, z gotowością do jakiejś, na jakieś dalsze aktywności. No to tak, pięć minut zapowiedzi, długo. Natomiast no, chcę o tym gadać po to, żebyście właśnie znali, czuli perspektywę. Jeżeli ćwiczenie wam wejdzie, to oczywiście domyślam się, no i <laughs> tak pewnie będzie, że jeżeli będziesz chciał, chciała z tego filmu korzystać częściej, no to już wiesz, że trzeba sobie te pierwsze pięć minut gadania tego gościa w niebieskiej bluzie po prostu przewinąć i korzystaj z tego, co w drugiej części filmu, w tej takiej działaniowo-warsztatowej. No to tak, na wstępie. Jeśli masz możliwość się położyć, Są takie prace, być może jesteś w środku dnia, jesteś w domu albo gdzieś, gdzie możesz, to tak zrób, zadbaj o to. A jeżeli nie masz takiej możliwości, zadbaj o wygodne miejsce do siedzenia. Ja mam tutaj fajny fotel, bo jestem u siebie w gabinecie moim psychoterapeutycznym. Mm, właśnie jestem, no film będzie, <laughs> film jest w niedzielę, ja w niedzielę w weekendy nie pracuję, ale nagrywam go w piątek, e, po sesjach z pacjentami i no, mam super fotel. Jeśli masz fotel, możesz usiąść wygodnie, zadbaj o to, ale jeśli masz krzesło, które nie jest jakieś drastycznie złe, też wyjdzie, też dasz radę. Jeżeli masz po prostu coś z oparciem, no przy fotelu trudno dawać instrukcję, po prostu wywal się na nim tak jak możesz i potrzebujesz i korzystaj. <coughs> Natomiast jeśli masz po prostu krzesło, nawet szkolne, drewniano-metalowe, to usiądź na nim tak, żeby łopatki znalazły się, znalazły na nim dobre oparcie. Można to zrobić tak, wypróbuj, sprawdź, że łopatki znajdują się, opierają się nie gdzieś tu, żeby je tam cisło, żeby to bolało, tylko połóż je tak, żeby znalazły się właśnie na oparciu. Tak można sobie w miarę stabilną, swobodną pozycję znaleźć. Jeśli chcesz, jeśli możesz, zamknij oczy. Skup się przez chwilę na oddechu. Sprawdź, jak się ma ciało. Skup się na swoich rękach, nogach, na kręgosłupie. Poszukaj wygodnej pozycji na tym fotelu, krześle, czy na czym tam siedzisz. Poszukaj dobrego ułożenia dla rąk i nóg. W tym ułożeniu niekoniecznie zostaniemy, bo będzie to ćwiczenie, doświadczenie, gdzie zadzieje się też trochę ruchu, ale na początku chcę, żebyś znalazł, znalazła możliwie wygodne ułożenie właśnie dla rąk, nóg i kręgosłupa. Kręgosłupa, czyli od kości ogonowej po szyję, po głowę. Poszukaj po prostu dla siebie wygody i komfortu. Może tak być, że to, co mówię, czyli poszukaj dla siebie wygody i komfortu, będzie najważniejszą lekcją z tego materiału, z tego filmu. Już o tym mówiliśmy na samym początku, że te techniki, te ćwiczenia są tylko i aż technikami i ćwiczeniami, natomiast mają one niezależnie od tego, co robimy, służyć temu, żebyś się nauczył, nauczyła właśnie swojego komfortu, świadomości tego, czego potrzebujesz, jak w mniej lub bardziej sprzyjających warunkach możliwie mocno o to dbać. Gdy już masz tą wygodną pozycję, gdy oddech jest taki, jak potrzebujesz, nogi chciałbym, żebyś miał, miała wyprostowane, nieskrzyżowane, bo to będzie nam dalej potrzebne. I gdy już oddech jest dobry, gdy już ciało jest w miarę zrelaksowane, w miarę, czyli jakieś tam, no, nic nie zawadza, nic nie uwiera, na to poświęć tyle czasu, ile potrzebujesz, to skup się teraz proszę na swoich nogach, stopach i zrób rzecz następującą. Yy, Pociągnij palce stóp w taki sposób, jakbyś chciał, chciała nimi sięgnąć w stronę sufitu lub w stronę głowy. W stronę twojej głowy, w stronę twarzy. I potrzymaj tak przez chwilę. Bardzo, bardzo mocno. Pięty idą do przodu, a palce stóp w stronę twojej głowy lub w stronę sufitu. Mamy różną mobilność w stawach. Tak jak zrobisz, będzie dobrze. Potrzymaj tak chwilę i rozluźnij. Jeszcze raz. Palce bardzo mocno w stronę głowy sufitu, pięty zostają do przodu. Potrzymaj tak chwilę. Rozluźnij. Ostatni raz spróbuj maksymalnie napiąć mięśnie stóp w taki sposób, czyli palce w stronę głowy sufitu, pięty do przodu potrzymaj i rozluźnij. Niech się tam stopa w spokoju rozluźnia. Dajmy na to jeszcze chwilę. A teraz odwrotnie. Palce idą do przodu maksymalnie, jak tylko się da. Obciągnij palce stóp do przodu. Poczujesz napięcie w łydkach. Potrzymaj to przez chwilę. I rozluźnij. I jeszcze raz. I rozluźnij. I ostatni raz. Bardzo, bardzo mocno, żeby poczuć napięcie w łydkach. I rozluźnij. Zawsze, gdy w tym ćwiczeniu naszym dzisiejszym rozluźniamy mięśnie, to daj sobie chwilę na spokojny oddech, na to, żeby poczuć, jak to jest, gdy mięśnie się rozluźniają. I jedziemy dalej. Teraz podnieś proszę przed sobą prawą nogę, nie za wysoko, tylko tyle, żeby pięta oderwała się od podłogi. I potrzymaj tak przez chwilę wyprostowaną w miarę nogę przed sobą. I delikatnie opuść, rozluźnij. I jeszcze raz podnieś piętę, podnieś nogę przed sobą, potrzymaj. Nie musi być wysoko, może być tylko trochę nad podłogą. Tak, żeby tylko poczuć, jak napina się lekko górna część nogi, udo. I połóż. Rozluźnij. I ostatni raz unieś przed sobą i połóż, rozluźnij. I lewa noga. Unieś lewą nogę przed sobą, tak żeby pięta się oderwała. I połóż, rozluźnij.
I unieś przed sobą. Mięśnie są lekko napięte, udo się napina. I delikatnie połóż, rozluźnij. I ostatni raz. I rozluźnij. Teraz skup się na tym, jak siedzisz na krześle, skup się na swoich pośladkach i napnij możliwie mocno mięśnie pośladków, tak żeby aż poczuć, jakbyś unosił się, unosiła na, na, na siedzeniu, na, na, na krześle, na fotelu. Potrzymaj tak przez chwilę i rozluźnij. I jeszcze raz napnij i rozluźnij. I napnij ostatni raz i rozluźnij. Teraz możesz poczuć, jak już mięśnie nóg się rozluźniają, od stóp aż do bioder. Być może poczujesz, jak nogi robią się lekko ciężkie. Pooddychaj w spokoju. Pozwól sobie poczuć, jak właśnie co się dzieje z tymi mięśniami nóg. Chwila na to, na oddech. I wystarczy. Teraz skup się proszę na swoich rękach i na chwilę, tak mocno jak to w ogóle komfortowe, możliwe, zaciśnij obie dłonie w pięści. Potrzymaj przez chwilę. I rozluźnij. Ręce mogą leżeć, mogą być uniesione, mogą spoczywać na udach lub na oparciu krzesła, fotela, zależy jaki masz, na jakim siedzisz. I jeszcze raz napnij obie dłonie, zaciśnij obie ręce w pięści. Poczujesz, jak napinają się i mięśnie dłoni, i mięśnie przedramienia. Potrzymaj tak przez chwilę. I rozluźnij. I ostatni raz. I rozluźnij. Teraz zegnij obie ręce w łokciach, tak żeby poczuć, jak napina się górna część ręki. Potrzymaj przez chwilę. I rozluźnij, opuść. I jeszcze raz zegnij obie ręce, tak żeby napięła się góra ręki. Ręce zgięte w łokciach, dłonie są przed tobą. I rozluźnij, opuść.
I ostatni raz, tak mocno jak tylko potrafisz, jak tylko jest komfortowe, napnij mięśnie górnej części ręki, obu rąk i opuść. Wystarczy. A teraz unieś obie ręce do góry. Możesz przed siebie, jeżeli by to było zbyt męczące, ale jeśli to możliwe, unieś obie ręce w górę. Potrzymaj przez chwilę, tak żeby poczuć, jak lekko napinają się mięśnie barków, być może napnie się też góra pleców. Potrzymaj tak przez chwilę. Poczuj to napięcie, które się gdzieś tam pojawia i delikatnie opuść. I jeszcze raz. Niech się napięcie mięśni pojawi. I opuść. I ostatni raz. I opuść. Napnij jeszcze teraz proszę mięśnie górnej części pleców w taki sposób, że ściągnij do tyłu łopatki, ramiona, barki. Potrzymaj tak chwilę, niech się tam napnie właśnie nie za mocno, tak żeby było dla Ciebie komfortowo. Niech się po prostu napną lekko ramiona, barki, mięśnie kapturowe. Potrzymaj tak chwilę i rozluźnij. Jeśli czujesz tam dyskomfort, jeżeli masz napięcia w tej części ciała, nie forsuj się za bardzo, albo nawet odpuść. A jeśli jest to ok, jeśli jest w miarę komfortowo, to napnij te mięśnie. I jeszcze raz. I opuść. Rozluźnij. I ostatni raz. I wystarczy. Teraz już możesz sobie znowu pozwolić na to, żeby poczuć, jak mięśnie całych rąk, od palców aż do barków, aż do górnej części pleców, jak cała ta część ciała się rozluźnia. Daj sobie chwilę na to, żeby to poczuć, poeksplorować, jak właśnie jak z każdym oddechem te mięśnie się stopniowo rozluźniają. Poczuj sobie, jak one się teraz czują, jak się czują twoje ręce. I wystarczy. Teraz na tyle, na ile to możliwe, delikatnie w miarę, napnij mięśnie szyi i karku. Jeśli leżysz, będzie to łatwe po prostu podnieść głowę nad podłogą, materacem. Jeśli siedzisz, uruchom tam trochę napięcia, również na tyle, na ile jest komfortowo. Potrzymaj przez chwilę i rozluźnij. I jeszcze raz napnij.
I rozluźnij. I ostatni raz napnij mięśnie szyi i karku. Rozluźnij. Teraz skoncentruj się na swojej twarzy. Na filmie będzie śmiesznie, no bo robię te ćwiczenia razem z wami. E, przy takiej pracy tutaj coś z metapoziomu dla osób chcących uczyć się no właśnie technik tego rodzaju. E, przy ćwiczeniach głębszych, transowych prowadzący nie bierze udziału, żeby nie tracić uwagi, nie tracić kontaktu. Tu ja sobie na to pozwalam, napinam te mięśnie, bo nawet gdybym to z wami prowadził na żywo i tak bym was widział, słyszał, wiedział, co się dzieje. Oczu nie zamknę w żadnym, w żadnym, w żadnym razie. Jeśli prowadzisz te rzeczy z ludźmi, no to też tego nie rób, masz wiedzieć, co się dzieje. Natomiast no, z racji na to, że to film będziecie widzieć, <laughs> widzicie pewnie ci, którzy oczu nie zamknęli, e, możecie widzieć no, mnie również tutaj ćwiczącego. I mówię to teraz, dlatego że teraz będziemy się koncentrować na mięśniach twarzy i będzie śmiesznie. Będę robił głupie miny, róbcie je ze mną. Skup się teraz na swojej twarzy i na moment tak mocno jak to możliwe rozciągnij usta na boki, napnij policzki, ale głupio, nie? I rozluźnij. Teraz zaciśnij tak mocno jak to możliwe wargi usta, tak żeby je zmarszczyć. I rozluźnij. Teraz zmarszcz nos i czoło. Też na tyle, ile to komfortowe, żeby nikomu nos nie odpadł na przykład. I rozluźnij. A teraz tego nie zrobię z wami, bo tak jak mówiłem, trener ma być w uwadze. Zaciśnij i zamknij mocno oczy, zaciśnij powieki. Mocno, ale na tyle, na ile to komfortowe. I rozluźnij. I niech już teraz twarz złapie luz. Mięśnie twarzy niech się rozluźniają. Oddech. Sprawdź, jak to jest, jak te mięśnie puszczają, jak puszczają mięśnie szyi, mięśnie właśnie twarzy, policzków, czoła, nosa, wokół powiek. Wystarczy. I jeszcze na sam koniec, prawie na koniec, chciałbym, żebyś się skupił, skupiła na mięśniach brzucha i napnij te mięśnie brzucha tak mocno, jak to możliwe i rozluźnij.
Oczywiście na tyle, na ile dla Ciebie komfortowe. Nie robimy tego ćwiczenia, jak nas brzuch boli. Nie robimy tego, jeżeli no, mieliśmy jakiś zabieg, no, czy chirurgiczny w niedalekiej przeszłości, gdzie coś tam z tym brzuchem było robione. Nie robimy, gdy jesteśmy mocno najedzeni albo gdy mamy no, dowolny problem jelitowy, żołądkowy i tak dalej. Jeśli możemy zrobić, zróbmy. Napnij mięśnie brzucha i rozluźnij. I ostatni raz. I rozluźnij. I teraz, gdy już całe ciało żeśmy przećwiczyli, na samym końcu chciałbym, żebyś, gdy powiem, napiął, napięła wszystkie mięśnie całego ciała, które tylko się da, czyli rąk, nóg, tułowia, twarzy. Napnij je i utrzymaj przez chwilę. Uwaga, napinamy i rozluźniamy. I jeszcze raz, napnij bardzo mocno, co tylko się da. I rozluźnij. I ostatni raz, napnij wszystkie mięśnie tak mocno, jak to tylko możliwe. I rozluźnij. I pozwól sobie na to, żeby teraz poczuć, jak tam się wszystko rozluźnia, jak mięśnie stopniowo, stopniowo się rozluźniają, puszczają. Zobacz sobie, sprawdź, jak to, jaki jest teraz oddech, jak ci się właśnie oddycha, jak się czuje całe ciało. Sprawdź, jak się mają ręce, nogi, kręgosłup, szyja, twarz. Pozwól sobie na to, żeby przez chwilę tak pobyć z tym stanem, który teraz się pojawił. Daj sobie chwilę na to, żeby to tak w pełni, w pełni doświadczyć. Poddychaj tak, jak potrzebujesz. Jeśli potrzebujesz, przeciągnij się i otwórz oczy. I tak, y, można to ćwiczenie robić w ogóle z otwartymi oczami. To zależy od ciebie i też twoich możliwości, bo może obawiasz się, że jednak zaśniesz, odlecisz, a jesteś w trakcie pracy, więc no, z otwartymi oczami też się da. To też jest trening uważności, żeby wiedzieć kiedy, jak mogę, kiedy co mi służy. Tak samo, jeśli masz mniej czasu albo na przykład czujesz, że już wiesz, że któraś grupa mięśniowa jakoś szczególnie no, pomaga ci praca z nią właśnie w takim rozluźnieniu i zaktywizowaniu się, to nie musisz przechodzić przez całe ciało. Podobnie jak już mówiłem w trakcie, jeśli gdzieś jest dyskomfort, nie forsuj. To nie jest tak, że technika jest święta i trzeba zrobić wszystko. Uczmy się tego, że techniki ćwiczenia to są tylko techniki ćwiczenia. One mają ci służyć. No i co?
Dobrego dnia w takim razie. Mam nadzieję, że skorzystałaś, skorzystałeś. A jeżeli chcesz, potrzebujesz nauczyć się albo pogłębić umiejętność właśnie stosowania takich metod ćwiczeń w pracy z ludźmi albo po prostu dla siebie, chcesz poznać lub pogłębić ich metodykę, tego jak ja w tym pracuję, jak pracuję, masz, miałaś, miałeś teraz próbkę kolejną z rzędu, to zapraszam na moje warsztaty. I dobrego dnia. Dzięki.